Cześć wszystkich. Z tej strony Tomek, witam Was w odcinku, którym belujemy. Oczywiście mam nowe nabytki, jak widzicie. Tak, nowe. Bo tamta prasa, to się okazało, była zepsuta i musiałem ją wymienić. A ciągnik, stwierdziłem, też przyda się mocniejszy na gospodarstwo. Także belujemy. Trochę już tu pobelowałem, nie bądźcie na mnie źli, ale przez przypadek wyszedłem. Ale musiałem się upewnić, że z prasą wszystko w porządku. Wiecie sami, o co chodzi. Nie? Też ta prasa miała bug, musiałem ją od nowa kupić i miniaturkę zrobiłem już przed filmem, więc się nie bójcie, będzie. No, także lecimy z tymi balotami, nie? Trzeba coś ukręcić, żeby moje zwierzęta miały co jeść. Oj, ten ciągnik jest za szybki. Mimo to, że jeżdżę na polowych, to i tak ten ciągnik jeździ za szybko. Oj, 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 oj. Zapomniałem, bo jak u wujka jeździłem John Deere'ami, to tam się, wiecie, automatycznie się opuszczało to po wyrzuceniu balota. Tu na wajchę jest. Też nie pierwszy raz balotuję, ale no wiecie. Ucho za John Deere, Ferraboli jakieś do. Pomyśleć jeszcze, ja to kupiłem, a nie umiem tego obsługiwać, nie? Lecimy. Klawiatury nie ma, nie bójcie się, nic wam nie będzie świecić w oczy. Wszystko zadbałem, usunąłem. Oj, widzisz? Oj, coś kręcić nie może. Czy na pewno są opuszczone? Są. To muszę jakoś tutaj okręcimy i jedziemy. Prosto w rządku balotujemy. Jak widać, dobrze idzie. Ale mimo wszystko... Albo dobra, już nie będę opuszczał. Wysoka ta prasa, nie? Ale bardzo dobra jakościowo. Jakby co, znajdziecie ją na LS Portal. Tego Ursusa też zresztą. O nie, to jest ta górka. Wiedziałem.
Teraz już wyczuję, nie? O. Ciach. Co się dzieje? Pojechało to do góry? Zamkło to się? No. Jedziemy. Jak będziecie chcieli, to się tutaj zamontuje napęd. A. Czy chodzicie na grzyby? Jesień, bo ja chodzę. I całkiem fajnie jest. No. Już chyba wczoraj byłem na grzybach i dzisiaj. A ten filmik, aha, ten filmik, który dziś, ten filmik, który wczoraj oglądaliście, to uwierzcie mi, że jak byłem na grzybach w sobotę, to normalnie filmik od 10 rano, chyba nie wiem do której, chyba do bodajże 17 się znaczy się przesyłał, bo taki długi. Ja myślący, że jakiś młodszy widzowie, jakiś młodszy widz nie poogląda, to nie poogląda, bo jak ma pooglądać, skoro ja chcę filmik wysłać rano, a filmik przez 7 godzin się wysyła. To co ja bym zrobił, jak ja bym nagrywał godzinne filmiki? A ja nie będę aż takich długich filmików nagrywał, bo... Czekaj. O, pedał. Jest na dole, no to rura, jedziemy pod górkę. Skończymy balotować pszenicę, to jedziemy na owies. Tylko z owsa będę musiał jeździć z góry na dół, bo... Żeby... A zresztą belka jak będzie miała wpaść na ulicę, to wpadnie, najwyżej się rękoma przesunie. Nie, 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 tu nic nie słychać. W tej kabinie. Cyk. Już jest? Takie, że tego w ogóle nie słychać. Ty, taka cichutka press. No to dobrze. Jakby podobał wam się mój tłumnik w Ursusie? O, ci kręc. O, ci kręc. Jestem dzisiaj zabujany w obłokach, widzę chyba. Ale kto to w ogóle opuszcza? Bo ja na pewno chyba tego... Jak to się opuszcza w ogóle? Znaczy, w sensie... Ja wiem, jak to się opuszcza, tylko jak to się samo opuszcza i podnosi, bo ja tu nic nie klikam.
Teraz musiałem. Biegi tu też za bardzo nie wchodzą te jak w tamtym. Zbiera? No to jak zbiera, to rura. No już żebym sobie długo nie pozbierał. A. I jakby co, to się będziecie cieszyć, bo na Wigilię będę próbował dostać się na Boże Narodzenie pod choinkę. Sobie zażyczyłem kierownicę do grania, a nie wiem, czy to się spełni, a chciałbym raczej, żeby się spełniło. Sorry. Ręką machłem. Komar był. Bo jest dość późno, jak ja to nagrywam. Trochę. Ja mam otwarte okno i komary latają, bo jest tak gorąco, że nie mogę. Sorry. To samo było wczoraj w odcinku. Ręką machłem. Kamerka poleciała, ale... No, wina komara, taka nie moja. Sorry, będę próbował się unikać. Jakby oglądał mnie jakiś chłopak albo dziewczyna, którzy grają na Felsbrunn Ravenport zupełnie od zera, bez modów albo z modami, a nie mają takiej tekstury belek ani słomy jak ja i zapewne chcą się dowiedzieć, skąd ja to mam, no to z RLS Portal są tekstury, po prostu je pobieracie, rozpakowywujecie i potem oglądacie poradniki. Potem oglądacie poradniki, jak to się robi i jak już się nauczycie, to już sami wszystko robicie, nie? Fajny ten ciągnik i ta prasa, naprawdę. Też czasami patrzę w kamerkę, jak co się nagrywa, a nie zwracam uwagi na pole i jeszcze baloty, tak muszę się cofać z tą prasą do rządka, ale tak wiecie, jak to jest. Czekajcie, aby tu stryknął. No i znowu, po co to jedziesz? Te hamulce takie do dupy. Co ja wziąłem? A gość mówił, nówka sztuka z PGR. Pewnie kolejny kit to tylko paszowóz był podpięty. A to się okazuje, że albo był podpięty pod paszowóz, albo czyścił koryta. Bo taki szmel bez hamulcy, że to się w głowie nie mieści. No stójżeż!
Czy chciałby to wezmę tutaj, bo muszę to jakoś wciągnąć prasą. O. Tu sypane było. Nie, tu nie było sypane, tylko tu drzewo i musiałem zrobić wielkie manewry. No patrzcie na to tam. Jedziesz czy nie jedziesz? Teraz nie będę nic widział, bo realnie sobie pogram, nie? O, biegi jednak wchodzą. Nie, to ledwie się wciąga. O, już widzę, nie wciąga. Jeszcze, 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 jeszcze. Ciach. Wyskoczyła. Ciach. Czekaj na chwilę. Jest. Tu te pasy są takie wysokie, że jaką... Tak, kompletnie przez nie nie widzę nic. O, biegi już wbiłem. Do końca, nie będę próbował, ale po co szczerze, nie? Bo znowu pipnij, już chyba przestała pipnić. Wajcha, ciach. O. Rura. Jak zacznie pipczeć. Odeptaj na gaz. No. Co ty robisz, no? Gaz przydepnij. Czego się boisz? To nie trzydziestka, silnik nie odpadnie. Ten mały sobie... Widzicie, jak to... To będzie chyba dobry sprzęt na orkę, tak tylko poprzednim się podobało.
Powiem wam tak, raz w tym ciągniku biegi wchodzą, raz nie wchodzą. Jak wchodzą, to tak leciutko, że prawie nie czujecie, że wchodzą. A jak nie wchodzą, to jesteście źli na to, że jak wchodzą, to tak dobrze wchodzą. Nie wiecie, o co chodzi. Raz wchodzą, jak wchodzą, to wchodzą za dobrze. Jak nie wchodzą, to w ogóle nie chcą wejść. Po jakiejś tam próbie uderzenia, to tam, wiecie, wchodzą, nie? Ale tak leciutko to jak nie chcą wejść, to już w ogóle wam nie wejdą. Wiecie, jak to są PGR-owskie maszyny. Nie jeden handlarz kłamie, że PGR, PGR, a stał u niego w szopie, aby pomalował, lekko odnowił, żeby nie za dobrze dziś sprzedał jakiemuś głupkowi, nie? Mówię na siebie, że jestem głupi. Ja tego nie kupiłem od handlarza, od zwykłego gościa, ale podejrzany był. Ja podejrzewam, że handlarz chyba nikt by tak nie zrobił, nie? Się wycofa, szkoda słomy. Już 13 minut trwa odcinek? Co to niemożliwe. To idealnie może się uda mi dojechać na gospodarkę. Jakby tak. Jakby co, to tak. Te drzwi są bujane po dołach. W środku macie światła zresztą. I ja cię kręcę. To mam drzwi bujane po dołach. Wyskoczyła czy nie? Wyskoczyła. Ogólnie wbijajcie na mojego Wbijajcie na mojego TikToka GR Kasztelan. Ostatnio jeden filmik, znaczy w ten filmik, który zrobiłem dzisiaj, ten pierwszy, to się mocno wybił. A ten filmik, który nagrałem chwilę przed odcinkiem, to się w ogóle nie wybił, bo jest świeżo nagrany. Ale filmik w kilka dni. Wiecie, te hasztagi, te realia rolnicze, to wszystko, to oni się kuszą i lajkują, nie?
A nie, myślałem, że nie podniosę znowu dziadostwa. Czy uda nam się w 5 minut dojechać tam na gospodarkę? Może tak, może nie, ja nie wiem. No i znowu pipczy, no bo się wkurzę. No i po co to pipczysz? I rura! Rura! Rura musi dymić. Więc sami wiecie, co rura musi jak wyglądać. Tutaj za pomocą mojego modu zrobimy. Poczekajcie. Zobaczycie sobie, jak to wygląda. Wszystko schowane? Dobra. Już możemy to włączyć. Dzięki, panie kierowco. To był twój największy błąd, że mnie puściłeś. Pokażcie, jak to działa. Ej, bo on mnie teraz będzie chciał wyprzedzić, dziad. Elegancko wszystko działa. Słuchajcie, bo albo dobra, to się zmieni. Dobra, to mogę już zmienić. Widzieliście? Polowe, szosowe i zmieniłem na szosowe. Jeszcze raz, żeby wam pokazać. O, jedziemy. Coś nie za bo mogę coś zepsuć filmiku. Chcę wam coś pokazać. To idealnie, 20-minutowy odcinek będzie. Czasem się zaparkuję, odjedzie się ciągnikiem i nara, i to wszystko na ten odcinek. A jeszcze do tego odcinka, który widzieliście wczoraj, dołożę miniaturkę. Pamiętajcie, że odcinek, ten, który ja teraz nagrywam, jest w poniedziałek. A ten odcinek, który widzicie w sensie w niedzielę, to ja go nagrywałem w sobotę. I ten odcinek też, ten, który oglądacie teraz w poniedziałek dzisiaj, to ja to nagrywałem wczoraj w niedzielę. I właśnie zaraz po skończeniu nagrywania tego materiału dołożę tylko miniaturkę i tyle. I zakończę to wszystko. Prześlę miniaturkę i koniec. I wyłączam komputer, bo muszę się trochę pouczyć, bo jutro do szkoły i wiecie, jak to jest.
Dzisiaj niedzielka. Ten odcinek był w poniedziałek, także dzisiaj już byłem w szkole. A wczoraj się musiałem trochę jeszcze pouczyć, wiecie, o co chodzi, nie? Ja normalnie teraz siedzę na fotelu gamingowym i se siedzę normalnie z rękoma normalnie nad głową, bo se siedzę, to wiecie jak. I trzeba kierownicę wziąć. No nie wiem, po co ja wam tłumaczę realia tej gry, ale pójdziemy moim skrótem. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. A to gościu z nami nie jedzie, to się chyba wkurzył na nas. To żeśmy się w drogę, żeśmy się wciągli, a nic nie robimy. Kamienie. A nie wiem, czy ja tu wjadę tą prasą. O, jak możecie zauważyć, to tak wsypałem zboże z 30 do silosu. A cały czas jechałem z opuszczonym tym. O matko kochana. Sorry. Nie zwracam na to uwagi. Szybę zamkniemy. Dach też zamkniemy. I jedziemy. Oj ty, muszę drzwi pozamykać. Szybę chociaż otworzę, żeby się tu nie ugotować, bo klimy nie ma. Jeszcze, a może zrobię. By nic tu nie urwać. Mamy tu dwie kółka, żeby nie odleciały. Idealnie wchodzi na styk. No ale prosto, fajnie wchodzi, tylko szkoda, że nie wjechała prosto. O, ty, wjeżdża prosto. Dobra. Odczepiam. Ten odcinek jednak będzie trwał dłużej jak wczorajszy. Może o minutkę, ale to nic.
Znowu się z wami żegnam w coraz innym miejscu. Materiał się podobał, łapka, subik, bo to mnie motywuje. Ja się z wami chcę pożegnać, bo to już na koniec. Koniec tego materiału dzisiejszego, także krótko minął. Ale co zrobisz? Gry wciągają, no to co? Na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka. Do zobaczenia za tydzień. Na razie, cześć!